A teraz powstaniemy, Zosię.
Powstaniemy i chyba Państwa też poprosimy o hymn.
Powstajemy. Teraz za, poprosimy pana Jarosława Baroba o hymn cygański Dżelem Dżelem. Wstajemy wszyscy. Wstajemy. Mili Państwo, jak tradycyjnie co roku Rada Królewskich Romów i Król Romów Polskich odznacza wybitnych ludzi za osiągnięcia w świecie polityki, artystów duchownych. I Rada Królewska Romów, starszyzna i król przyznał w tym roku jedyną nagrodę tylko, jedyną, jedną, jedyną dla właśnie wspaniałej artystki RANDII. Zostaje odznaczona ona złotym medalem Manuś Ciercheń, Człowiek Gwiazd. Niestety pa ciocia Randia nie mogła przyjechać, ale napisała do nas wspaniały list. Posłuchajcie Państwo.
Przeczytam we fragmentach, jeżeli pozwolisz, bo jest długi list i bardzo serdeczny. Bronisława Korsun, Randia, Warszawa, tu ulica. Szanowny panie Bogdan Trojanek, prezes Królewskiej Fundacji Romów. Szanowny panie prezesie, drodzy bracia i siostry, z ogromną radością przyjęłam wiadomość o przyznaniu mi złotego medalu Manuś Cierń, a czuję się z tego powodu zaszczycona i wielce wzruszona. W tym momencie w oczach stanęły mi wszystkie te chwile, które oceniam jako najważniejsze w moim życiu. Byłam szczęśliwa, kiedy mogłam upowszechniać romską kulturę. Śpiew i taniec to najlepsze sposoby na to, żeby zbliżać ludzi do siebie, żeby ludzie mogli się weselić nawet wtedy, gdy okoliczności są trudne. Prawdziwy zaszczyt poczytuję sobie, że mogłam to czynić. Pomogli mi w tym także inni ludzie, wspierali w występach. Niektórzy już odeszli, pozostają w mojej pamięci. I kończąc napisała: pragnę wyrazić swą ogromną wdzięczność za przyznanie mi medalu, który do tej pory otrzymały niezwykle zasłużone osoby. Czuję się wspaniale wyróżniona i obdarowana, jednakże z żalem muszę zawiadomić, że nie mogę opuścić, osobiście odebrać odznaczenia z powodów osobistych i zdrowotnych. Łączę wyrazy szacunku i najserdeczniejsze pozdrowienia. Jawien, Jawen Saste Sareroma Randia.
Randia! Mili Państwo, miała przyjechać jej przyjaciółka, ale niestety wyślemy dla RANDII te piękne złoty medal oczywiście Manuś Ciercheń i ten certyfikat nadany przez króla i starszyznę romskim.